W środę ćwiczenia odbyły się na terenie bazy Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Samorząd ma obowiązek przeprowadzania tego typu ćwiczeń raz na 3 lata.
Doświadczenia ostatnich lat wskazują, iż może dojść do ataków przez małe grupy uzbrojone, tak zwanych zielonych ludzików. Właśnie ten element dzisiaj był ćwiczony.
Pierwsza część ćwiczeń to atak grupy sabotażystów na ważny węzeł komunikacyjny i skład paliw, ochraniany i broniony przez żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej.
Współdziałanie służb mundurowych w mieście Radomiu zadziałało wzorowo. My pierwszy raz braliśmy w tym udział, ale naprawdę z mojej oceny bardzo wysoko oceniam współdziałanie wszystkich służb miejskich miasta Radomia.
Po odparciu ataku przez żołnierzy WOT do akcji przystąpiły załogi karetek pogotowia ratunkowego, które zabrały rannych do szpitali, oraz straż pożarna, która przystąpiła do gaszenia płonącego składu paliw.
Pracy zawodowej spotykamy się oddechowych, aby w każdej chwili.
Sprawdziliśmy te procedury, które mamy opisane dotyczące wymiany informacji pomiędzy służbami. Sprawdziliśmy, czy służby potrafią się ze sobą kontaktować, czy potrafią działać wedle swoich kompetencji, ponieważ każda ze służb ma swój zakres działania. Dzisiaj to przećwiczyliśmy praktycznie, sprawdziliśmy, każda ze służb wykonała to zadanie, do którego została powołana.
Ostatnim elementem środowych ćwiczeń obronnych było rozbicie części grupy sabotażystów, której udało się uciec po walce z żołnierzami WOT. Neutralizacji napastników dokonali antyterroryści z Komendy Miejskiej Policji w Radomiu. Napastnicy zostali przekazani Straży Granicznej. W czwartek druga część ćwiczeń obronnych Radom 2019.